Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej odsłonie Biblioteczki Małej Wsi, czyli serii, w której przybliżam posiadane przeze mnie RPGowe produkty. Rok temu w okresie świątecznym udało mi się zrobić tematyczne wideo o Krampusie. W tym roku pomyślałem, że byłoby fajnie, gdyby również pojawiło się coś związanego ze świętami. Rzuciłem okiem na swoją półkę z podręcznikami i oczywistością wydała się być przygoda, którą możecie zobaczyć na swoich ekranach. Midvinter to moduł autorstwa Kelvina Greena, wydany w grudniu 2019 roku pod szyldem Lamentations of the Flame Princess. Tę przepiękną okładkę, którą możecie teraz podziwiać, wykonał Yannick Bouchard, natomiast za ilustracje i mapy wewnątrz odpowiada Kelvin Green. Layoutem natomiast zajął się Alex Mayo. Midvinter wydane jest w twardej oprawie i zamyka się w 50 stronach. Jakość wydania to standardowy wysoki poziom LotFPa. Grzbiet pięknie zaznaczony, a papier w środku jest gruby. Trzeba się jednak przyczepić tego, że grzbiet nie przylega do reszty składu i możemy widzieć przez niego na wylot. Wewnątrz samego podręcznika znajdziemy wspaniały layout. Przyznaję, że Alex Mayo wyrasta na mojego faworyta w kwestii układu tekstu. Może nie charakteryzuje się wodotryskami, jednak stawia na prostotę, a przede wszystkim czytelność i użyteczność produktu. To rzemieślnik najwyższej klasy i Midvinter jest tego przykładem. Tekst jest schludny, czytelny, wszystkie treści są bardzo dobrze odznaczone. Ważne informacje i statystyki otrzymujemy w kolorowych bloczkach. Każda karta ma tło przedstawiające zimowy krajobraz, co dodaje uroku całej książce, jednocześnie nie wpływając na czytelność tekstu. Jeśli chodzi o ilustracje wewnątrz, to każdy, kto miał do czynienia choćby z Forgive Us, Adventure Anthology Blood czy Fish Fuckers, pozna charakterystyczny styl Kelvina Greena. To proste rysunki, które często łączą w sobie elementy humoru i grozy. Warto zaznaczyć też coś, co pewnie już zauważyliście. Książka jest wydrukowana używając tuszu czarnego, czerwonego i zielonego. Dzięki temu kolorystyka nabiera iście świątecznego klimatu. Tak jak ma to miejsce w przypadku każdej przygody do LotFPa, ta również jest kompatybilna z dowolnym dedekoidem. Możecie spokojnie rozegrać Midvinter na D&D 5, Whiteboxie, Swords and Wizardry Old School Essentials, Labyrinth Lordzie i tak dalej, i tak dalej. No dobra, to przejdźmy teraz trochę do tego, o czym jest ta przygoda. Zapewne wiele osób na podstawie tytułu i okładki od razu wyłapało nawiązanie do filmu Midsommar Ariego Astera. To nawiązanie jest równocześnie wskazówką i zmyłką. Wskazówką, ponieważ nastawia graczy na to, że coś będzie nie tak i ktoś tu coś knuje. Zmyłką, ponieważ wszystkie ich podejrzenia na podstawie filmu są wykorzystane przeciwko nim, dzięki czemu bardzo fajnie gracze mogą się przejechać na swoich domniemaniach w oparciu właśnie o film.
Akcja Midvinter rozgrywa się w Szwecji w grudniu 1630 roku. Mieszkańcy pewnej wioski są członkami kultu, który przygotowuje się do rytuału mającego miejsce raz na 87 lat. Kultyści twierdzą, że jeśli rytuał nie zostanie odprawiony, Odyn i reszta nordyckich bogów ześlą na ziemię wieczną zimę. No i tutaj wkraczają bohaterowie graczy. Będą oni niezbędnym składnikiem nadchodzących obchodów przesilenia zimowego, ponieważ rytuał wymaga, by obcy przybysze zabili 21 członków kultu w ramach masowego morderstwa. Tak jest. Kultyści chcą być zamordowani, ponieważ taka ofiara ma powstrzymać Odyna przed zesłaniem na nasz świat wiecznego mrozu. No i teraz ponownie zadajmy sobie pytanie, o czym jest ta przygoda. Kultyści będą starali się znaleźć odpowiednich wykonawców mordu podczas rytuału, czyli w skrócie będą robić wszystko, by podczas obchodów 21 grudnia drużyna zabiła co najmniej 21 mieszkańców. Wioska jest pełna uprzejmych, ciepłych i bardzo niepokojących osób i zdarzeń. Mężczyźni, starsi, kobiety, dzieci, wszyscy są członkami kultu i mistyfikacji mającej tu miejsce. Mieszkańcy będą rzucać w kierunku graczy wiele dwuznacznych kwestii, jak na przykład kobieta, która kładąc na ich głowach świąteczne wieńce, mówi przy tym: powinniście mieć je na sobie cały czas, to doda wam sił w decydującym momencie. Większość zawartości tej książki to właśnie sylwetki mieszkańców, opis ich rodzin, tego jak się zachowują, jakie dziwaczne teksty będą rzucać w stronę bohaterów graczy oraz, uwaga, ich teksty w momencie śmierci. Weźmy przykład Ann Persdotter. Gdy drużyna przybywa do wioski, Ann wręcza im ciasto, a jeśli to ona poniesie śmierć podczas rytuału, odpowie: mam nadzieję, że ciasto wam smakowało. Jeśli chodzi o dziwne wydarzenia, to wystarczy wspomnieć, że bohaterowie będą świadkami tego, jak wieśniacy przyozdabiają świąteczne drzewko zakrwawionymi jelitami, wieszając je niczym łańcuchy na choince. Kelvin Green podaje nam kilka pretekstów do tego, dlaczego w ogóle gracze mieliby się pojawić w wiosce. Jednym z nich jest poszukiwanie zaginionej dziewczynki, która jest tajnym członkiem kultu, a zaginięcie jest mistyfikacją. W kulminacyjnej scenie podczas rytuału gracze będą świadkami tego, jak kultyści będą udawać, że prowadzą dziewczynkę na ołtarz, gdzie ma być zamordowana. Słowem, będą robić wszystko, by wzbudzić agresję graczy. Wewnątrz Midvinter znajdziemy jeszcze kilka przydatnych informacji, takich jak co może pójść nie tak podczas prowadzenia przygody lub co jeśli gracze znajdą dziewczynkę wcześniej, nie będą chcieli wziąć udziału w jakiejś aktywności itd., itd. To nie są jakieś bardzo odkrywcze rzeczy, ale na pewno pomagają się przygotować na pewne ewentualności, a nawet jeśli nie pomagają się przygotować, to nam je ukazują i sprawiają, że sami na coś wpadniemy. Warto też podkreślić, że domyślnie przygoda zakłada, że kultyści są w absolutnym błędzie, a rytuał to jakieś religijne banialuki.
Wieczna zima jest tylko mitem i nawet jeśli nie dojdzie do masowego mordu, to świat się nie zmieni. Jeśli jednak to nie przypadnie Wam do gustu, to mamy iście lotwpowe alternatywne zakończenie, które całkowicie zmieni świat Waszej rozgrywki. Rytuał? Prawda. Wieczna zima? Prawda. Cała północna półkula ziemska będzie objęta surową zimą przez najbliższe 87 lat aż do czasu następnego rytuału. Załamanie pogodowe sprawi, że ludy z północy zaczną migrować na południe, czego następstwem będzie wiele wojen terytorialnych. No dobra, to zamykamy książkę i kilka słów ode mnie. Powiem Wam, że słyszałem bardzo wiele złych opinii na temat Midvinter. Były one w większości w stylu ktoś coś usłyszał, ktoś zobaczył kawałek PDF-a i takie tam. W każdym razie bardzo zniechęcały do tego produktu. Na szczęście jestem nauczony, by nie wyrażać opinii na temat czegoś, o czym nie mam pojęcia. Postanowiłem, że kupię tę książkę i przekonam się na własnej skórze. I powiem, że Midvinter nie jest rewelacyjną przygodą. To nie jest wysoce ambitny produkt, który zaskoczy nas swoją pomysłowością czy nowatorskim podejściem. To powiedziawszy, mogę stwierdzić, że Midvinter jest solidnym modułem opartym o lokalizację i interakcje socjalne z silnym naciskiem na budowanie klimatu dezorientacji i półpoważnej psychozy. Kelvin Green bawi się utartymi schematami, korzystając choćby z tendencji niektórych graczy do mordowania wszystkiego i wszystkich jak popadnie, czyli znane i lubiane murder hobo. W wielu miejscach puszcza nam oczko, bawiąc się oczekiwaniami i absurdem. Używa nawiązań do popkultury i bardzo współczesnego języka do opisywania niektórych osób czy miejsc. Miesza klimaty z klasyków grozy, łącząc je z solidną dawką humoru. Bo ta przygoda nie jest poważna. Nazwałbym ją RPG-owym odpowiednikiem czarnej komedii. Pozostawiam waszej decyzji, czy to jest coś, w co w ogóle chcielibyście się bawić. Osobiście myślę, że to naprawdę niezły wybór na jedną sesję. Ze względu na specyfikę i temat Midvinter, moim zdaniem to nie jest produkt, który wystartuje wam kampanię, więc jeśli mogę cokolwiek doradzić, to właśnie by rozegrać tę przygodę osobno. Ja sam planuję w okolicy tegorocznych świąt, czyli za kilka dni, poprowadzić Midvinter swoim graczom jako świąteczny, jednostrzałowy przerywnik od naszej kampanii. Będziemy mieć czapki Mikołaja, rogi renifera, białe brody, a bohaterowie graczy naostrzone miecze, naładowane kusze i przygotowane zaklęcia. Gdybyście byli zainteresowani kupnem, to Midvinter obecnie w formie PDF kosztuje $8 i możecie znaleźć tę wersję na DriveThruRPG. Fizyczna kopia kosztuje od 27 do 30 euro i w chwili obecnej można ją sprowadzić z Niemiec lub oficjalnego sklepu Lamentations. No dobra, to by chyba było na tyle. Dajcie znać, co sądzicie o wideo i pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę, jeśli wideo się podobało, lub łapkę w dół, jeśli nie przypadło Wam do gustu. Przypominam, że znajdziecie mnie też na Facebooku i Instagramie, linki będą w opisie wideo. Na koniec dodam, że niedawno ukazała się Niebezpieczna Przestrzeń, mini bestiariusz mojego autorstwa, który możecie pobrać w formie PDF za Pay What You Want, w tym za darmo. Link również zamieszczę w opisie wideo.
Tymczasem serdecznie dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.